Siemaneczko, z tej strony Śmiechol, lecimy dzisiaj z takim gigancikiem od Klaska Brocade War, kostka, która naprawdę wzbudziła moje zainteresowanie. osiemdziesiąt osiem strzałów i co ciekawe, są tutaj strzały hukowe, strzały z titanium, salut, dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem gram na całą kość, więc praktycznie max pod F trzy, sześćdziesiąt pięć sekund czasu strzelania. No i co? Partia dwa tysiące dwadzieścia dwadzieścia cztery? Dobrze pamiętam, dwa tysiące dwadzieścia cztery, klasa F trzy, towar dostępny na w w w kropka odpalaj kropka p l. Z kodzikiem rabatowym śmiechol kropka y t możecie sobie taką kość zakupić oczywiście dziesięć procent taniej. Mam nadzieję, że oddamy fajne efekty, że będzie fajna pogoda. Na to liczymy na zlocie Odpalaj i postrzelamy, potestujemy trochę produktu dla Was. No i co? Subik, like, komentarz mile widziany. Trzymajcie się. Siema.
O, to jest wyrzutnia z salutami.
Brocade War Klasek.
Zobaczymy. Poszła adres.
O!
Brokatowa korona. I niebieskie
No brokacik ładny, nie? Taki bardziej pod dwa.
saluty.
Tutaj troszeczkę mocniejszy efekcik. Ale rzadszy za to.
Bardzo duże.
Dosyć długo strzela. Więc to też myślę, że dla osób sezonowych to. No te salutki też dosyć głośne.
Ten brokat się długo trzyma.
No, szkoda, że poszła do rezerwy. Ale myślę, że pozycja godna uwagi.
Ogólnie.